Myślałem, że ten odcinek się potoczy inaczej.
Nie. Padł.
Ale spokojnie, wszystko wam wytłumaczę. Pewnie też zapytacie, czemu tak chaotycznie zacząłem ten odcinek. Ponieważ Dankacz umarł przez autodomek, czyli takiego cheata, co tak naprawdę zaraz zobaczycie. Postanowiliśmy się zemścić, czego nawet nie wiem ja, bo jestem w trakcie nagrywania tego odcinka. A jeżeli chcecie zobaczyć, czy nam się udało, to wypatrujcie pod część drugą. Standardowo przypominam o zostawieniu subskrypcji, lajka, bo mi to bardzo pomaga, a dla was to dwa kliknięcia. No i co? Już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Najpierw poszliśmy na event Góra Złota.
Dania.
Ja! No dobra, bo brat swoich nie rozpoznaje. Gdy event Góra Złota się skończył, poszliśmy do podziem. I tu jest kostium. Kostium.
Co to jest? Podziemia?
Kostium Grincha, no. Tylko no uważaj, bo on ma plus jedenaście damage'a. Czy tam dziesięć.
No to ma... Nie no, mamy tam.
Co?
No, bez awy ma, bez awy, jest bez awy. Nie, nie, nie.
Jest bez, no jest bez ewa, no. Ale on jakiś super, to on dobry nie jest, człowieku.
Kabarecik, ten kabarecik.
Jest jakiś tego losowy. Tu jest tego jakiś losowy.
A ja co, po co mi dałeś tego przybliżenia?
Poder. Bo kuźwa.
A, dobra.
On mi daje ogłuszenie, on myśli, że jest fajny.
Dobra. Kurde, ej, la, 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 powlachom. Kurde, ma ogłuszenie, już nie ma sensu się z nim bić.
Ogólnie ja sobie kupiłem miecz pięć dziewięć trzy tego, pięć dziewięć, zaczarowałem sobie na trzydzieści dwa, ale go nie używam, bo mam słabego seta. Miecz, o którym mówię, pojawi się w drugiej części tego odcinka.
Muruję to.
Muruj. On jest słaby.
Muruję.
Jak go zabijemy, jesteśmy, nie wiem, milion na plusie może.
Mam go... Mam go w kratce.
Muruję. I tutaj popełniłem duży błąd. Zacząłem murować Dankacza i tego zwipa, przez co był to gwóźdź do trumny. Zabijesz go?
W dół, w dół wleciał, kur...
No nie, dobra.
Kolejny. Full box!
O fuck, turbodomek. Odbudowywuję. Ale nie, turbodomek to jest prawdziwy. O nie, to nie jest prawdziwy turbodomek. Ej, mnie też, on mnie też, on mnie też, on mnie też.
Muruj.
Tu masz, tu masz, tu masz, tu masz. Fuck.
No takie to
No nie wiem, jakiś biały dym mnie bije, no. Nie chce mi się.
Ej, nie mają łebów.
Tu, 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 tu. Tobie?
Nie jemu.
Dobra, nice. Ej, dominacja tutaj przyszedł.
No mi, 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 mi. No mu, no podkopuj to.
No, nie mogę! Tu, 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 no nie mogę, bo mnie ten debil bije! Nie, dobra! Mi tutaj prawie walnął. Odkup, odbudu... A nie chce mi się, no.
Tu, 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 tu. Tu, tu. Muruję mnie, muruję. Dobra. Spróbuję górą, spróbuję górą.
Nie, górą też nie da się. Eee, a ja masz tego nagrać, ale mi dadzą backupa, jak ty to masz nagrane?
Ma... Yy, ja ta, ja spróbuję dać ci backupa, ale to ty powinieneś mieć ogólnie, ale okej. Nagrania. Dobra, też kurwa umrę. Może. Super.
Aha, nie patrzyłem na H P.
Ty. No nie chce mi się tu.
No ten box. Nie wiem, ta anarchia jest po prostu no.
Jak ci miecz zostanie, to dobrze.
No jak mi nie zostanie, to będzie idealnie, no ale kurwa. No to nie ma sensu. Nie no, anarchia najlepszy serwer, nie?
Fuck.
No mam po bani.
No i chuj.
Nie, lepiej serio, nie, ja koksy, lepiej serio, żebym pęka.
Ej, tego! Ej, odbudowałem ci trochę, odbudowałem ci trochę. To się nie odbudowałem, tylko tego.
No dobra.
Yy... No i super.
Gram na totemy, gram na totemy, gram po prostu na totemy.
Tu! Odbudowuję! Tu, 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 tu! Kurwa. No nie, dobra!
No, już nic nie zrobiłem. Knok mi został.
No to super. Jeśli chcecie nam pomóc, wbijajcie na mojego Discorda. Wtedy napiszcie mi na czacie ogólnym, że chcecie na P V. A druga część nie wiadomo kiedy będzie, jak się zemścimy. Albo zginiemy przez niego, to będzie z tego odcinek. Mam nadzieję, że anarchia go zbanuje. No i co? No i... No i cześć.